Cześć, dziś odcinek z podcyklu DORU, więc nie będzie opisu wypadku. Będzie za to relacja z dwóch rejsów balastowo-mieczowym jachtem po słonej wodzie. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało, a może kogoś te wyprawy zainspirują do porzucenia śródlądzia, przynajmniej na czas wakacji. Zacznijmy od łódki, bo już tytuł zdradza, czym dziś popłyniemy. Tango 730 to jacht, o którym mówiłem w odcinku 60. Konstrukcja znana i lubiana na polskich jeziorach, otwierająca rodzinę Tang. Za projekt Tanga 730, znanego też pod nazwami Skrzat 730 Tango lub Tango 730 Sport, odpowiadał Andrzej Skrzat, którego konstrukcji po wszystkich akwenach Rzeczpospolitej pływa bardzo dużo. Są to zarówno mniejsze łódki śródlądowe, jak i spore jachty morskie, jak na przykład Delfia 47. Ale wróćmy do tak zwanego sportowego Tanga. Projekt wersji 730 powstał w 1987 roku i niemal z miejsca stał się hitem. Łódka była szybka, zwrotna i bardzo sprawnie żeglowała, czym skradła serca żeglarzy z regatową żyłką. Zresztą na trasach regatowych też radziła sobie świetnie i do tej pory ma rzeszę fanów, którzy ścigają się tangami. Oczywiście łódki przygotowane do regat ciężko porównać z typowo turystycznymi. Mają wyższe maszty, więcej żagla, mniej balastu, wnętrza wyposażone są spartańsko, a osprzęt pokładowy ograniczony jest do minimum. Dzięki temu są bardzo lekkie, a co za tym idzie również szybkie. Ale Tango 730 to nie tylko regaty. Łódki tego typu równie dobrze sprawdzały i wciąż sprawdzają się jako łódki turystyczne. Wnętrze jest co prawda niewysokie, ale duża szerokość sprawia, że jest dość pojemne, a i o wydzieloną kabinę WC można się pokusić. Dużą zaletą Tanga, zwłaszcza w warunkach mazursko-śródlądowych, jest obszerny, otwarty kokpit. Dzięki temu cumowanie rufą do dzikiego brzegu staje się wygodne i praktyczne. No dobrze, przejdźmy do wymiarów. Tango 730 ma 7 metrów 30 cm długości, 2,80 m szerokości i 35 cm zanurzenia z podniesionym mieczem. Można spotkać wersję z mieczem zarówno szybrowym, jak i obrotowym, a podobno istniała też wersja kilowa. Zgodnie z projektem łódka w wersji mieczowej powinna mieć około 400-500 kg balastu wewnętrznego. Ster, jak to na łódce śródlądowej, wisi na niskiej, otwartej pawęży, na której też często przykręcona jest deska lub pantograf do silnika przyczepnego oraz drabinka kąpielowa. Jeden raz widziałem Tango 730 ze stacjonarnym silnikiem diesla pod kokpitem, raz też widziałem egzemplarz ze studzienką, ale zwykle za napęd pomocniczy służy silnik zaburtowy wiszący na pawęży. Jak na swoją długość Tango 730 dość hojnie zostało obdarzone przez konstruktora żaglami. Na 10-metrowej wysokości maszcie można postawić foka i grota o łącznej powierzchni 28-30 m2, co wpływa na dużą szybkość jachtu, ale jednocześnie sprawia, że Tango może okazać się jachtem miękkim, na którym szybko trzeba się refować. No właśnie, jachty tego typu budowano systemem gospodarczym, dlatego ilość balastu, grubość skorup, powierzchnia ożaglowania, zabudowa wnętrza czy zastosowany osprzęt mogą różnić się na konkretnych egzemplarzach dość znacznie.
Turystycznym bratem Tanga 730 jest oczywiście Tango 720. To już zupełnie turystyczny jacht o zamkniętej pawęży i pojemniejszym wnętrzu, co wynika m.in. z większej wysokości kabiny. Wciąż pływa bardzo dobrze, jednak nie aż tak szybko jak 730. Zarówno Tango 730, jak i 720 były łódkami na tyle udanymi, że już na przełomie lat 80. i 90. doczekały się rozwinięcia. Rozwinięciem tym były projekty Tanga 780 Sport i Tanga 780 Family. Jak głosi adnotacja na dostępnych w internecie oficjalnych planach jachtów Tango 730 i 720, nowe wersje powstały w wyniku modyfikacji kadłubów przez stocznię Yanmar, która większe wersje Tang zaczęła produkować seryjnie. Modyfikacja nie była skomplikowana, po prostu obu jachtom dodano po pół metra długości i 7 cm wysokości, nie zmieniając nic poza tym. Okej, w przypadku Tanga 780 Sport przesunięto jeszcze tylną ścianę kabiny, by tę kabinę nieco powiększyć. Nie zmieniły się natomiast miejsce posadowienia masztu czy podwięzi wantowych, a także skrzyni mieczowej. Nowe produkty stoczni Yanmar okazały się sukcesem i to nie tylko na naszym rynku. Większe stoczniowe Tanga przez pewien czas były najpopularniejszymi łódkami we flotach mazurskich firm czarterowych. Spotkać je można było na wszystkich polskich akwenach, a i na wodach morskich nieźle sobie radziły. Tanga 780 Family były z powodzeniem eksploatowane zarówno na Bałtyku, jak i Adriatyku czy Morzu Jońskim. Tanga trafiały też na rynki zachodniej Europy, na przykład Tango 780 Family w Niemczech występowało jako Yanmar 26 lub Yanmar Tango Family 26, a na rynku czeskim oferowane było jako Avar Vento 26. W kolejnych latach powstawały kolejne wersje Tang. Najpierw na potrzeby jednej z mazurskich firm czarterowych powstało Tango 760 Charter. Później podwyższono i przedłużono kadłub 780 Sport, dzięki czemu powstało Tango 820 Comfort, również głównie pod czartery. Najmłodsze dzieci z rodziny Tang to całkiem duże modele 30 i 33, ale to już zupełnie inne łódki, które śmiało można nazwać jachtami morskimi, które czasami pojawiają się na wodach śródlądowych. Zostawiliście już łapkę i subskrypcję? Jeśli nie, to teraz jest ten moment, kiedy można to zrobić. Płyniemy dalej. Jacht Sputnik, który będzie dziś jednym z naszych bohaterów, to Tango 730 w wersji z mieczem obrotowym. Zakupiony w Giżycku 2 lata przed rejsem, zmienił miejsce postoju na kamień pomorski, gdzie już nie miał wyjścia, musiał zaprzyjaźnić się z wodami morskimi. Zanim jednak ruszył na podbój słonych wód, najpierw przeszedł remont. Armator zafundował łódce nowy miecz, wzmocnioną skrzynię mieczową, nowe podwięzi wantowe i olinowanie stałe ze stali nierdzewnej. Do tego solidny pantograf i silnik zaburtowy o mocy 10 koni mechanicznych wraz ze stacjonarnym zbiornikiem paliwa. Tango otrzymało także nowego grota, wzmocnionego foka, światła pozycyjne, oświetlenie pokładu, reflektor radarowy i 2 kompasy.
Armator sprawdził możliwości łódki w weekendowym rejsie na Bornholm i kiedy okazało się, że Tango dobrze sobie radzi nawet przy wiatrach przekraczających 7 stopni w skali Beauforta, zaczął przygotowywać Sputnika do większej wyprawy. Na pokładzie pojawiły się mapy papierowe Bałtyku, ręczny GPS Garmin z obsługą map, ręczny radiotelefon VHF, pirotechnika sygnalizacyjna oraz pneumatyczne kamizelki ratunkowe dla całej załogi. Kiedy już wszystko było gotowe, 1 sierpnia 2010 roku Sputnik z czteroosobową młodą załogą na pokładzie opuścił macierzystą marinę w Kamieniu Pomorskim i wyszedł na Bałtyk. Pierwszy dzień na morzu to żegluga na wschód w strugach ulewnego deszczu, przed którym żeglarze postanowili schronić się w Kołobrzegu. Po kilku godzinach postoju aura się poprawiła, więc Tango wróciło na wodę i w przelotnych ulewach i przy wzmagającym się wietrze weszło do portu w Darłowie. Kolejny dzień załoga spędziła na odpoczynku i zwiedzaniu miasteczka, bo pogoda nie pozwalała na bezpieczną żeglugę balastowo-mieczowym jachtem. Następny etap to żegluga do Ustki, który okazał się wyjątkowo długi, bo trzeba było przepłynąć aż 60 mil morskich, choć w linii prostej to 3 razy bliżej. Niestety tego dnia akweny poligonów były używane przez wojsko, więc trzeba było je obejść od północy. Tym sposobem udało się wejść do Ustki w środku nocy. Nie było jednak zbyt dużo czasu na odpoczynek, bo rano trzeba było ruszać dalej. Niekorzystny wiatr o sile 5-6 stopni w skali Beauforta sprawił, że do Łeby Sputnik ciężko halsował przez cały dzień. Na szczęście wygodna marina w Łebie i urocze miasteczko wynagrodziły żeglarzom trudy całodziennej żeglugi. 7 sierpnia słabe wiatry i mgły sprawiły, że Tango dotarło tylko do Władysławowa, choć w planie był Hel. Trudno, Władysławowo też było ok. Wreszcie 8 sierpnia załodze z Kamienia Pomorskiego udało się oderwać od polskiego wybrzeża. Znakomita prognoza pogody sprawiła, że Sputnik ruszył w 120-milowy skok do litewskiej Kłajpedy. Pierwsze godziny upłynęły na spokojnej żegludze w sprzyjającym wietrze o sile 4 stopni w skali Beauforta. Niestety sprawdzalność prognoz stała tego lata na dość niskim poziomie. Wieczorem na niebie pojawiły się czarne chmury, a siła wiatru zaczęła rosnąć. Swoje apogeum osiągnęła w środku nocy i było to 8 stopni w skali Beauforta. Na szczęście wiało z baksztagu, więc Sputnik dotarł do Kłajpedy szybko, po drodze osiągając przy zjazdach z fal prędkości rzędu 11 węzłów i to na samym foku. Na miejscu okazało się, że mimo panującego półmroku światła na główkach nie świeciły, a bosman dyżurny nie znał angielskiego, więc nie dało się zasięgnąć przed wejściem w bardzo trudnych warunkach żadnej porady, jednak udało się bezpiecznie minąć główki. Tango miało tylko jedną próbę, ale ją wykorzystało. W porcie okazało się, że marina była w przebudowie, na szczęście udało się znaleźć miejsce w basenie po północnej stronie cieśniny. Teraz przyszedł czas na odpoczynek po ciężkiej nocy, jednak nie można było się rozleniwiać. Czas naglił, więc we wtorek 10 sierpnia trzeba było ruszać dalej. Kierunek Lipawa, czyli port łotewski.
Te kilkadziesiąt mil morskich udało się pokonać całkiem sprawnie, a na podejściu bardzo przydał się żeglarzom przewodnik Jerzego Kulińskiego wybrane porty Bałtyku. Po zacumowaniu załoga ruszyła na miasto, by zwiedzić starówkę i zażyć rozrywki w lipawskich lokalach. Następnego dnia żeglarze sprawdzili prognozy pogody i opuścili łotewskie wody. Tym razem Sputnik obrał kurs na szwedzką wyspę Gotland. Słabe wiatry z rufy sprawiły, że balastowo-mieczowe tango orało Bałtyk pod spinakerem, ale mimo to przelot trwał ponad dobę. Kiedy wyspa wyłoniła się przed dziobem polskiej łódki, żeglarze od razu zauważyli różnicę w krajobrazie. Dopiero co opuścili piaszczyste wybrzeże pełne plaż, wydm i sosnowych lasów, a teraz przed ich oczami widniała skalista wyspa pełna zatoczek i skalnych zakamarków. Sputnik skierował się do Wandburga, dawnej przystani okrętów wojennych strzegących szwedzkiego terytorium przed Sowietami. Obecnie port w kształcie takiego trochę koślawego Xa oddany jest do dyspozycji turystom oraz ratownikom, a i kuter rybacki można w nim spotkać. Tego dnia przystań była jednak pusta, za to wyposażona w to, czego żeglarze potrzebują. Nasza załoga zwiedziła okolice na wypożyczonych rowerach, trochę nurkowali, a także łowili ryby. Jednym słowem wakacje pełną gębą. Czas jednak zaczynał gonić. Następnego dnia tango z Kamienia Pomorskiego opuściło Gotlandię i ruszyło w kierunku kolejnej dużej bałtyckiej wyspy, czyli Olandii. Po całodziennym przelocie wieczorem udało się wejść do portu Karehamn, położonego po wschodniej stronie wyspy mniej więcej w 1/3 jej długości. Port ten nie jest zbyt często odwiedzany przez jachty. Znajduje się od strony otwartego morza, a największy ruch jednostek turystycznych odbywa się oczywiście cieśniną Kalmarsund między wyspą i stałym lądem. Następnego dnia Sputnik opuścił Karehamn i obrał kurs na południe wzdłuż wschodnich brzegów Holandii. Warunki były trudne, nocą żeglarze zmagali się z burzami i wzmagającym się wiatrem. Co prawda wiał z północnego wschodu, jednak refy na grota trzeba było dokładać. Nad ranem wiało już 8 stopni w skali Beauforta i kiedy zapadła decyzja, by schować się w Gronhogen na południowym krańcu Holandii, na Sputniku stanął silnik. Wejście do tego małego portu na żaglach w tych warunkach byłoby ryzykowne, a zatem polska załoga zrzuciła żagle i stanęła na kotwicy nieopodal wejścia do portu w osłonie skalistego wybrzeża. Zamierzali tak przeczekać silny wiatr, a przy okazji zajrzeć do silnika, ale zabrakło im czasu. Niespełna godzinę po zakotwiczeniu do Sputnika podeszła szwedzka łódź ratownicza, która po prostu bezinteresownie i bezpłatnie zaciągnęła ich bezpiecznie do portu. Kolejne 2 dni srogo dmuchało, więc można było w tym czasie zająć się motorem. Niestety, mimo pomocy lokalnego bosmana nie udało się silnika uruchomić. Kiedy stało się jasne, że bez napędu pomocniczego to może być koniec rejsu, żeglarze postanowili kupić inny silnik. W poszukiwania zaangażował się wspomniany już bosman, a kiedy nie udało się nic znaleźć, sprzedał polskiej załodze swoją własną 15-konną Yamahę. Po raz kolejny młodzi żeglarze z Polski przekonali się o szwedzkiej życzliwości.
Kiedy już się wydmuchało, Sputnik wyszedł z portu. Najpierw odwiedził Kristianopel, później zawinął do Torhamn przy wejściu w archipelag Karlskrony. Tu udało się zrobić jakieś zakupy i następnego dnia Tango wyszło w kierunku Bornholmu. Wielogodzinna halsówka pod wiatr o sile 7 stopni w skali Beauforta pokazała trochę niedociągnięć na było nie było śródlądowym tangu. Ujawniły się liczne niewielkie przecieki na łączeniu kadłuba z pokładem. Nic groźnego, ale warto o tym pamiętać przed kolejnymi rejsami. Po dotarciu do Svaneke trzeba było wysuszyć łódkę i trochę odpocząć, ale że wakacje się kończyły, nie mogło to trwać w nieskończoność. W sobotę 28 sierpnia o świcie Sputnik wyszedł do Dziwnowa. Południowo-zachodni wiatr o sile 5 stopni w skali Beauforta pozwalał żeglować na południe pod fokiem i zarefowanym grotem. Niestety, po pewnym czasie siadł i 40 mil morskich trzeba było przejechać na silniku. Po wejściu do Dziwnowa Sputnik bez zatrzymywania się płynął dalej, by około 2 w nocy w niedzielę dotrzeć do macierzystej przystani w Kamieniu Pomorskim. Udało się zamknąć pętlę wokół południowego Bałtyku. Za podsumowanie tej wyprawy niech posłużą wnioski, które żeglarze wyciągnęli. Przede wszystkim uznali, że żegluga po morzu na mazurskim balastowo-mieczowym jachcie jest trudna, ale możliwa i bardzo satysfakcjonująca. Taka łódka pozwala odwiedzić porty, przystanie i kotwicowiska, które dla jednostek balastowych są po prostu niedostępne. Taką łódką można bezpiecznie wyjechać na plażę, kiedy warunki na to pozwalają. Jednocześnie lekki jacht mieczowy zdaniem armatora Sputnika lepiej zachowuje się na fali. Nie wbija się w nią, tylko pozwala się unieść, więc żegluga może być spokojniejsza niż na ciężkim kilerze. Mimo otwartej i bardzo niskiej pawęży Sputnika ani razu podczas rejsu fala nie weszła do kokpitu. Kapitan stwierdził również, że na jednostce tego typu lepiej znosi się chorobę morską, choć moim zdaniem to akurat zależy w dużej mierze od żeglarza, a niekoniecznie od jachtu. Do wad trzeba jednak zaliczyć dużą wrażliwość na zmiany siły wiatru. To wymaga czujności od załogi. Trzeba się też wcześnie refować, a także ciężko jest ustalić klasyczny podział na wachty, ponieważ od 4 stopni w skali Beauforta cała załoga powinna być w gotowości do działania, a od 6 stopni w skali Beauforta raczej nikt nie powinien przebywać w kabinie. Oczywiście armator Sputnika ewentualnym naśladowcom zalecał, by przed dużym rejsem sprawdzić swoją łódkę na Zalewie Szczecińskim czy Zatoce Gdańskiej. Akweny będące morskim przedszkolem pokażą, czy łódka i załoga są zdolne sprostać trudom żeglugi po pełnym morzu. Niezależnie jednak od wad pływania tangiem po morzu, rejs był udany, na tyle udany, że rok później Sputnik popłynął jeszcze dalej. Żeglarze mieli do dyspozycji 4 tygodnie. Plan zakładał dotarcie do portów południowej Norwegii, a zatem trzeba było uzupełnić pomoce nawigacyjne, czyli mapy i locje. Oprócz tego na pokładzie pojawił się nowy fok sztormowy, dryfkotwa, telefon satelitarny i kuchenka na kardanie.
W sobotę 25 czerwca 2011 roku Sputnik z czterema osobami na pokładzie opuścił marinę w Kamieniu Pomorskim i ruszył na szerokie wody. Pierwszy skok o długości 140 mil morskich prowadził wprost do Kopenhagi. Z powodu słabych wiatrów podróż do duńskiej stolicy trwała 35 godzin. Po dotarciu na miejsce Sputnik zacumował w Christianshavn, jednak czasu na zwiedzanie nie było zbyt wiele. Już 28 czerwca polski jachcik ruszył dalej na północ. Przed zamkiem Hamleta w Helsingorze Tango przeleciało na skrzydłach wiatru pod spinakerem z prędkością 8 węzłów. Przejście Sundu i Kattegatu dzięki wiatrowi od rufy zajęło załodze 30 godzin i po pokonaniu 150 mil morskich 29 czerwca Sputnik zacumował u bram Skagerraku i Morza Północnego w duńskim porcie Skagen. Miasto przygotowywało się akurat do jakiegoś festiwalu muzycznego, ale dzięki niewielkim rozmiarom udało się znaleźć miejsce w wypchanej po brzegi marinie. Niestety, czas naglił i następnego dnia Sputnik ruszył dalej. Słabe wiatry sprawiły, że żeglowali długo. 1 lipca po ciężkiej deszczowej nocy oczom żeglarzy ukazały się wysokie skały Norwegii. Do oddalonego o 70 mil morskich Lillesand Tango płynęło 28 godzin i to przy wsparciu silnika. Po uzupełnieniu zapasów Sputnik szybko opuścił port, by zatrzymać się na dzikim kotwicowisku przy wysepce Skałeroja. Wieczór upłynął żeglarzom na nurkowaniu w krystalicznie czystej wodzie. Po szybkim osiągnięciu Norwegii trzeba było zdecydować, co dalej. Pojawił się plan odwiedzenia Szkocji, jednak prognozowane słabe wiatry nie gwarantowały szybkiego przejścia Morza Północnego, a zatem załoga zdecydowała, że wystarczy im okrążenie Jutlandii. A zatem jeszcze kilka dni mogli poświęcić na Norwegię. 2 lipca Tango z Kamienia Pomorskiego ruszyło do Kristiansand, największego miasta w tej części Norwegii, jednak żeglarze znowu długo w porcie nie wytrzymali. Szybko przenieśli się na kotwicowisko Sjursøy, otoczone gęstym lasem. Tu też rozkoszowali się latem, wędkowali, rozpalili ognisko i cieszyli się naturą. Następnego dnia wiatru było jak na lekarstwo, to i przebieg niewielki. Sputnik przepłynął zaledwie 11 mil morskich do małego portu Ny-Hellesund, po drodze roztaczając przed załogą piękne widoki wysepek, skałek, skał i kamieni. Na miejscu polska załoga miała okazję wysłuchać historii wyspy opowiedzianej wieczorem przez jej mieszkańca, oczywiście żeglarza. W poniedziałek 4 lipca polska łódka przy słabym wietrze i mrzawce ruszyła na zachód. Po przejściu przez owiany złą sławą przylądek Lindesnes żeglarze dotarli do portu Korshavn leżącego na wyspie Revøy. To znana nie tylko w Norwegii baza wędkarska, a zatem można było liczyć tam na zakupy świeżych ryb i owoców morza. Nasi żeglarze zdecydowali się na kraby, które szybko trafiły na kuchenkę w kambuzie Sputnika. 5 lipca Tango opuściło Norwegię i skierowało swój dziób na południe ku zachodnim brzegom Jutlandii. Słabe wiatry sprawiły, że żeglować było ciężko, tym bardziej, że prąd norweski cofał jacht na zachód. Trzeba było włączyć silnik. Niebawem Sputnik wpłynął w mgłę, która wymusiła na załodze pełną koncentrację i uważne słuchanie dobiegających zewsząd dźwięków.
Następnego dnia wieczorem udało się dotrzeć do wybrzeży duńskich. Pewnie żeglowaliby dalej, jednak gwałtowna ulewa sprawiła, że Sputnik wszedł do portu Thyborøn w wejściu do Limfjordu. Kolejny dzień to ponownie słabe wiatry i 30-milowy skok do portu Tornsminde, małej, spokojnej miejscowości z szerokimi plażami i małym muzeum morskim. Następny na rozkładzie Sputnika znalazł się port Esbjerg, do którego podejście było trudne. Wiatr w plecy zderzał się z prądem pływowym i na licznych mieliznach ciągnących się po obu stronach toru podejściowego tworzyły się strome, spiętrzone fale przybojowe. Siła wiatru była jednak na tyle duża, że łódka szarpana falami przebiła się przez tę kipiel i weszła do zacisznej mariny. Przy pływaniu po Morzu Północnym trzeba dostosować się do pływów, zatem bez zwiedzania bladym świtem Sputnik opuścił port i ruszył dalej. Prognozy pogody niestety się nie sprawdziły i 20 mil morskich na południe od Esbjergu Sputnik wpadł w słaby przeciwny sztorm. Halsowanie było bardzo ciężkie, ale żeglarze nie zamierzali się cofać, więc przez kilka godzin halsowali na południe, aż wiatr ucichł. Następnego dnia rano Tango osiągnęło niemiecki Helgoland. Niestety tu ponownie dało sobie znać kalendarz pływowy. Czasu starczyło jedynie na prysznic i tankowanie paliwa i już przed południem trzeba było ruszać w kierunku rzeki Łaby. Po długim dniu około 22 Sputnik zacumował w Brunsbüttel przed wejściem w kanał Kiloński. 11 lipca polski jacht pokonał kanał łączący Morze Północne z Bałtykiem i wyszedł na nasze morze. W drodze do Polski zawinął do Rostoku, później odwiedził nową marinę w Warnemünde, gdzie przeczekał północny sztorm, a ostatecznie osiągnął Stralsund. Na Zatoce Greifswaldzkiej ponownie Sputnika złapał południowo-wschodni wiatr o sile 8 stopni w skali Beauforta, jednak fala nie miała gdzie się zbudować, więc żeglowali po stosunkowo gładkim morzu. Dalej to już Świnoujście, Międzywodzie nad Zalewem Kamieńskim i 17 lipca rano Sputnik osiągnął macierzysty kamień pomorski. Rejs zakończył się bilansem 1145 przepłyniętych mil morskich. Kolejny daleki rejs Tanga 730 po wodach morskich dowiódł, że takim jachtem też da się żeglować bezpiecznie. Potwierdziły się obserwacje skipera z poprzedniej wyprawy, że taka żegluga jest możliwa, jeśli tylko jacht jest dobrze przygotowany i robi się to z głową. I z tym ostatnim wnioskiem dziś Was zostawiam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.